Witam Państwa po raz kolejny. Dzień jak co dzień, w dzień zimowy, sezon grzewczy. Powietrze mamy w Ełku od umiarkowane do słabe, z wysokim poziomem zanieczyszczeń. Tak, a tutaj mamy tak. Się jara. To tylko część kominów ulokowanych w centrum miasta Ełk. Kochani, może nie wszyscy mnie rozumiecie, ale celem moich emisji jest wpłynięcie w jakiś sposób, w sposób pozytywny dla nas wszystkich, konsumentów i inwestorów. Inwestorów w sensie inwestorów w nieruchomości, ponieważ ja uważam, że ceny nieruchomości w Ełku są bardzo zawyżone i nieadekwatne do tego, co możemy tutaj, brakuje mi słowa, uświadczyć. Wybaczcie mój niedobór słów polskich, ale 15 lat pobytu w Norwegii robi swoje. Więc zobaczcie. Tak wygląda. Dzisiaj wszystko idzie pięknie, ładnie do góry. Wczoraj natomiast szło tutaj w okna nam. To jest zmienne. Akurat teraz idzie do góry. Za chwilę może iść tutaj na bloki mieszkalne. Tak jak wspomniałem, tych kominów jest tutaj więcej i musimy uświadamiać ludzi, w jakim miejscu żyjemy i naciskać na deweloperów budujących tutaj nieruchomości, bo im się chyba w główkach popierdoliło. Takie ceny nieruchomości sobie tutaj mają i żerują na tej fali fejkowej informacji, że tutaj zielone płuca Polski, że tu ekologia. Gdzie ta ekologia? Ja tutaj ekologii nie widzę. Moglibyśmy mówić o ekologii, gdyby to te emitery zostały wypierwiastkowane gdzieś daleko poza miasta. O, widzimy tutaj z tego wielkiego komina, tutaj z tej ciepłowni, już zajewania tutaj poszedł w dół wiatr. O, widzicie, jak pięknie idzie w naszym kierunku. Tutaj w moim kierunku idzie ten dym. To idzie tutaj. To wszystko jest tutaj. Widzieliście na poprzednim, na drugim telefonie moim pokazałem wam aktualny z wczoraj i z dzisiaj stan jakości powietrza, jaki tutaj mamy. Nie zaleca się dłuższe przebywanie na podwórzu.
Wiecie co, mam mikroklimat tutaj zrobiony, bo nie sposób wytrzymać przy grzejących grzejnikach, przy zamkniętych oknach, ponieważ powietrze będzie tak suche, że nie da się oddychać. To świeże powietrze musi być dostarczane do domostwa. Więc mikroklimaty mam poustawiane i wali. No wali spalenizną jakąś. No skąd wali? No przecież tam para leci, tak? Według tych niektórych umysłów, które mnie tak obficie hejtują. Według nich to leci para. Słuchajcie. Produktem spalania biomasy, węgla jest para. Jeżeli produktem spalania węgla jest para, to dlaczego zwykli, indywidualni mieszkańcy, że tak powiem, którzy mają piece na węgiel, dlaczego nie mogą palić węglem? Dlaczego mają wymieniać w myśl unijnych dyrektyw płynących z Brukseli, dlaczego mamy wymieniać kopciuchy, tak zwane według nich, piece na węgiel, na ekologiczne według nich źródła ciepła? Przecież ostatnio wylewają się w ilościach masakrycznych informacje, że Zielony Ład to wał. Niemcy kazali nam zdelegalizować kopciuchy tak zwane, zakupywać u nich piece na jakieś ekogroszki, pelety, które się okazuje już w Polsce nie ma. Ludzie nie mają czym palić. Drzewem nie można palić, musi mieć odpowiednią wilgotność. Utworzyli takie jurysdykcje prawne, żeby jebać zwykłych obywateli, robią naloty straży miejskiej, badają wilgotność, jakość, czym palisz, wlepiają mandaty, nakazują wymiany pieców, nie dają dotacji. Na przykład teraz ja mam jeden lokal, w którym mam piece na węgiel i chciałem je wymienić na ekologiczne źródła ciepła i nie mogę tego zrobić, ponieważ nabór wniosków w Urzędzie Miasta w Ełku trwa od kwietnia i dzwoniłem tam i mi powiedziano, że nie można, że oni nie prowadzą naboru, ponieważ jest sezon grzewczy i w sezonie grzewczym oni wychodzą z założenia, że nikt nie będzie wymieniał kopciucha na ekologiczne źródło ciepła. No przepraszam bardzo, kurwa. Po jakiemu oni myślą? No ja chcę wymienić kopciucha na ekologiczne według nich źródło ciepła. Więc chciałem starać się o te 3000 złotych śmieszne, żeby w jakiś sposób mi to zrekompensowało. Żebym mógł dostosować, żebym mógł być tak samo jebaną amebą umysłową, nie bulgotać, nie wychylać się, tylko robić to, co mi każą. Nie mogę tego zrobić. Muszę dalej w jakiś sposób ogrzewać ten lokal, bo jeżeli nie będę go ogrzewał, to tam wejdzie pleśń na ściany, więc muszę sobie jakoś radzić. I sobie radzę. Więc taka jest rzeczywistość. Udostępniajcie to nagranie, niech wszyscy Ełczanie nabiorą świadomości, niech wszyscy Ełczanie zaczną interesować się tym, co my mamy tutaj w centrum miasta, jaką mamy jakość powietrza, monitorujcie sobie. Jest w Ełku kilkanaście czujników, które badają to. Nie wszystkie da się oszukać. Oczywiście da się je jakoś ustawić tak, zadaszyć w jakieś takie miejsca, żeby ten poziom zanieczyszczeń był znośny. Trzeba robić, że tak powiem, pod publikę. Gdybym był urzędasem i miał sypane i był na pasku jakichś dotacji unijnych, to robiłbym tak, żeby społeczeństwo jakoś mogło mieć poczucie, że żyje w świecie bezpiecznym. Słuchajcie, nie wiem, nie wsadza się, nie sra się we własne gniazdo, mówią, ale ja po prostu nie mogę przejść obojętnie obok tego i nie mam klapek na oczy i nie licuję to się z moim wykształceniem, z moją zdobytą wiedzą w szkołach przez belfrów mi daną. I ostatnim czasem dowiaduję się, że Ełk wraz z Litwą bodajże typują się, między innymi Ełk typuje się na miasto takie, że tu można pracować zdalnie. Że tutaj będą przyjeżdżać pracownicy, mieszkać wśród lasów, łąk, pól, jezior, czystego powietrza i będą pracować zdalnie. Jak? Jak to jest możliwe, jeżeli wskaźniki i sensory mówią, że powietrze tutaj jest bardzo złej jakości, a zalecenia są takie, żeby nie przebywać dłuższe chwile na zewnątrz. Rozumiecie coś z tego? Mątrą, mątrzą jak tylko mogą. Fałszują historię gdzie tylko mogą. Sterują wami jak tylko mogą, żebyście mieli poczucie iluzji, że żyjecie w świecie, w którym płynie mleko i miód. A tak naprawdę jest to szambo. Jestem 15 lat w Norwegii. Tam ustanowiono teraz prawo, że każde gospodarstwo domowe musi mieć, jak to powiedzieć po polsku, alternatywne źródło ogrzewania. Tam w Norwegii nie ma takich ciepłowni. Tam każdy grzeje sobie piecykiem. Najpopularniejsze jest ogrzewanie elektryczne. Są elektryczne grzejniki podłączane do prądu. Tak funkcjonuje tam ogrzewanie. Ludzie mają piece. I teraz weszło prawo, że każde domostwo ma mieć alternatywne źródło ogrzewania w postaci pieca.
Rozumiecie? Gdzie my jesteśmy? W jakim świecie my żyjemy? Publikujcie, proszę. Niech to dotrze do jak największego grona.